Naprawdę to poszliśmy na chwilę do kaplicy, pospacerowaliśmy, dzieci weszły na górę, tą wieżę widokową, wypiliśmy kawę, zjedliśmy ciasto pyszne, no tyle.
Spacerowaliśmy.
A czy takie miejsce jest dobrym miejscem w taką pogodę, w takie upały?
No tak, bo jest zacienione. Chyba raz, że niedługo będzie święto, no więc tak przed świętem, bo nie wiem, czy będziemy pojutrze. No właśnie dlatego to jest święte miejsce.
Należymy do młodzieży szensztackiej, dziewcząt i po prostu przyjeżdżamy tutaj. Akurat byłyśmy, bo jest Noc Spadających Gwiazd była teraz ostatniej nocy i spędziłyśmy ją na wieży widokowej jeszcze z dwoma koleżankami. No i tak przyjeżdżamy trochę tak, do sanktuarium, do Matki Bożej oczywiście i tak.
Raz na jakiś czas się odstresować.
No jesteśmy bardzo przywiązane do tego miejsca.
A tak dla tradycji.
Dla tradycji.
Tak.
I jak w ogóle wrażenia?
Zawsze.
Co pan robi, jeżeli pan już zawita?
No, modlę się przede wszystkim.
Modli się pan. A czy jest to dobre miejsce do spędzania czasu właśnie w taką pogodę ciepłą?
No. Jest zacienione miejsce.
Jesteście.
Pierwszy raz.
I jak wrażenia, jak się podoba?
No tak sobie.
Na razie tak sobie.
No.
A wszystko już państwo zwiedziliście? Jak byliście wszędzie?
No tak pomału, pomału. Tak kończymy.
A na kijkach jestem właśnie.
A często pani bywa na kijkach?
Tak.